Wiem, że to, co teraz powiem, może wydać się głupie, ale wydaje mi się, że przeszedłem całego Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, no tak na serio. I oglądajcie ten film do samego końca, ponieważ za darmo rozdam wam Huge Happy Computer. A chyba warto wygrać taką nagrodę wartą dwadzieścia milionów gemów, no nie? No i teraz jak to możliwe, że przeszedłem tego Pet Simulatora? Przecież tej gry de facto nie da się przejść. No i oczywiście jest to prawda, ale popatrzmy na to z innej strony. Zacznijmy sobie od rangi po prawej stronie. No jak widzicie, udało mi się wbić maksymalny poziom. Teraz sobie odbiorę te wszystkie nagrody, pomimo że nie są one jakieś super wybitne. No nie oszukujmy się, no nie są to jakieś świetne nagrody. Wiadomo, komuś na samym starcie gry bardzo by się to przydało. Ja to pewnie wszystko sprzedam na Trading Plazie, bo potrzebuję teraz tylko i wyłącznie gemów. No bo w sumie to też się tyczy tego odcinka, ze względu na to, że przecież ja mam nieskończoność już tak naprawdę owoców, nieskończoność potek i tak dalej. Ja tego wszystkiego mam w nieskończoność. Jejku, ile to się w ogóle odbiera, co jest? No i mamy to ostatnie nagrody, super. Mamy, świetnie, Picobello Artistico. Więc rangi już sobie nie powbijam, prawda? Przejdźmy sobie w zakładkę enchanty. Aktualnie nie da się mieć lepszego teamu pod enchanty. Mógłbym mieć dwa chest mimiki. Ludzie kombinują, żeby mieć dwa chest mimiki za jednego magneta, ale to już są kosmetyczne zmiany. No tak dosłownie na serio, to już są kosmetyczne zmiany. Jak widzicie, tych słabszych enchantów mam bardzo, ale to bardzo dużo. Możliwe, że już je sprzedałem wam, żebyście sobie robili mastery, nie wiem, powiedzmy po połowę ceny tych wszystkich rapów. No bo ja widzom pomagam, tak? Ja widzom pomagam. Najczęściej sprzedaję na moim Discordzie, do którego link macie w opisie. I w sumie to dzisiaj się skończył konkurs na pięćdziesiąt milionów gemów i za niedługo zrobimy znowu taki konkurs, więc warto wbić. Ale wracając do enchantów, no tutaj w enchantach no to widzicie, mam najlepsze enchanty, jeżeli chodzi o potki, no to mam bardzo dużo najlepszych potek. Ja nawet koktajli nie używam, bo się nie opłaca, dużo lepiej jest je sprzedać. No i teraz mi powiecie, Pedro, ale przecież możesz z tego robić mastery, używaj potek do mastery. No i tu pojawia się problem, ze względu na to, że potki, jak widzicie, mam na maksymalnej masterce i enchanty również mam na maksymalnej masterce. Nie będę ukrywał, kosztowało mnie to pewnie coś koło trzystu milionów gemów i pewnie dla was wyda się to bardzo, ale to bardzo dużo, no ale ja po prostu w tej grze nie miałem nic innego do robienia, po prostu wbijałem te dwie masterki, bo te dwie masterki były po prostu najprostsze. Swoją drogą fajną umiejętność dają mi te masterki, bo teraz jeżeli sobie przejdziemy na przykład do potek, to mogę jednocześnie ulepszyć sobie takie potki, takie, po prostu wszystkiego rodzaju potki, jakie mam, mogę sobie naraz ulepszyć, jak widzicie. Czego nie będę robił, bo mam masterkę na maksie. I są tutaj inne masterki, no i teraz wbijam osiemdziesiątkę na Breakables, ze względu na to, że to jest bardzo silne, bo zobaczcie, że dostajemy plus pięćdziesiąt procent Breakable Respawn Speeda, a w tym momencie nawet już nie mogę używać Sprinklerów ze względu na to, że po prostu mnie wyrzuca z serwera, jakie używam, bo po prostu za szybko i za dużo mi to leci. A zresztą sami możecie zobaczyć, jak to się teraz farmi, bo jedyne, co mi w Pet Simulatorze teraz pozostało, to stanie A F K. Stanie po prostu tak jak teraz, no i zobaczcie, ile tych itemów tutaj będzie leciało. Gwarantuję wam, że jest to w stanie zlagować serwer. Na minutę jestem w stanie zarabiać ponad trzydzieści tysięcy diamentów. Jest to naprawdę niesamowite, ale tą masterkę, tą osiemdziesiątkę Nie będę ukrywał, ja ją wbiję pewnie za około dwa dni. I ją pozostawię. Następna masterka to będą jajka. I jajka przed update'em będę musiał wbić na dziewięćdziesiąt. Minimum na dziewięćdziesiąt. I pewnie zaraz się mnie zapytacie, Pedro, jak to zrobisz? No właśnie, po prostu będę stał A F K. Nic więcej nie będę robił. Więc pozostało mi stanie A F K najpierw tutaj i farmienie, no bo oczywiście waluty mam maksymalną ilość, no kto by się tego spodziewał. Itemów to jest to, o czym mówiłem, na przykład półtora tysiąca Fortune Flag, a co T N T-ków mam tylko sześćset, bo bardzo dużo sprzedałem, piniaty sprzedałem, jakieś wiecie, no to są itemy już do końca gry, no nie oszukujmy się, no nikt nie wyda po dwadzieścia tysięcy każdego owoca. Nawet tych rzeczy się nie opłaca otwierać, tylko je trzeba sprzedawać, ja nawet tych kluczy nie przerabiam, wiem, że to się nie opłaca, ale mi się nie chce ich po prostu przerabiać. Jest to po prostu niesamowite. No i wiadomo, nie mam maksymalnej ilości gemów i tutaj się z wami zgodzę. No ale zobaczcie na mój team, zobaczcie, mam trzy Titaniki, mam bardzo dużo huge buye, nawet mam huge albo ekskluzywy Rainbow, których ja po prostu nie używam. Po prostu ich nie używam, czy to shiny, czy to Rainbow ekskluzywy, no po prostu tego nie mam. No peta też mam drugiego najlepszego w grze, bo najlepszy kosztuje dwieście milionów i po prostu nie opłaca się go kupować totalnie, tylko dlatego go nie mam. Zobaczcie, mam nawet huge warte kilkaset tysięcy gemów, których po prostu nie używam, bo nie mam na to miejsca. O, mówiąc do was, zarobiłem czterysta itemów i mam sześćdziesiąt tysięcy gemów, to jest to naprawdę niesamowite. Dużo osób tryharduje po topkę klanów, ale aktualnie jak przeglądałem w top pięćdziesiąt klanów, no niestety nie mamy żadnego polskiego klanu, no po prostu ta topka jest w ogóle już pay to win, no bo gracze bez robuxów ciężko im będzie zrobić wysoki poziom w chest ride'zie. No chyba nie muszę wam mówić, że wszystkie upgrade'y et cetera mam pokupowane, no nie? Powiecie, Pedro, ale przecież ty masz tragicznego ultimate'a, mógłbyś iść na spokojnie czarną dziurę, chest spella. Jasne, gdybym chciał, to bym miał, ze względu na to, że mam bardzo dużo rzeczy w ekwipunku, ale po raz kolejny, jedyną rzeczą, jaka mnie ogranicza przed tym, jest to, że się nie opłaca. Co z tego, że ja wydam sto milionów gemów powiedzmy na tego czarną dziurę, jeżeli ona mi dużo nie da względem tego T N T-ka, no praktycznie to jest zerowy przeskok. No dobra, jeżeli chodzi o chest spella, fajnie by go było mieć, nie? I jego prawdopodobnie sobie za niedługo kupię, ale też on nie jest jakiś super. Z tego miejsca też chciałbym bardzo serdecznie wam podziękować za tyle giftów. Blue Velvet sto tysięcy gemów, Kapik Bańka, Ajkuj pół miliona, Mleczarz dwieście pięćdziesiąt tysięcy, King Adi, Huge Happy Computer z dwoma glitteringami, dzięki stary, Bolek trzy miliony gemów, Patryk sto koła, Lolo dwa miliony gemów, Bolek dwie bańki, pozdro chłopaki, Wotus, pozdrawiam, dzięki za Hook Potion, tutaj za dwieście tysięcy, Stenisko, dzięki za ekskluzywa, Cherry za dwadzieścia sześć milionów, ale to są oczywiście gemy na giveaway na Discorda, więc tutaj spokojnie, to są gemy na giveawaya, więc te gemy wam rozdam, więc link do Discorda macie w opisie, tam też sobie piszemy o Petsimie. Free Pet za sto tysięcy, dzięki fairout. Oj, tutaj, no jak widzimy, tutaj już nie są za dobre te gifty, od tej sto tysięcy, dziękuję bardzo serdecznie.
U W Maciek dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy, dziękuję bardzo serdecznie. No i w sumie dzięki takim mailboxom mi się też dużo łatwiej gra i tutaj nie będę ukrywał. Mogłem otwierać ekskluzywne jajka, które teraz poszły bardzo mocno do góry, ale również mnie powstrzymuje tylko jedna rzecz, a mianowicie tego się nie opłaca robić. Jedyne, co ja teraz robię, to wymieniam swoje huge. Tak, rozumiecie, to już mi zwykłe huge nie wystarczają. Wymieniam je, jak widzicie, na huge shiny, więc wszystkie, o, na przykład taki huge rainbow unicorn, on jest w ogóle totalnie niepotrzebny, ja go totalnie nie chcę w swoim składzie, bo kosztuje pięćdziesiąt milionów rapu i ja za to mogę mieć prawie już takiego shiny komputera, co w sumie zaraz będę robił. Nawet całego live'a odpaliłem z tego, że wymieniałem po prostu pety huge zwykłe na huge shiny. Tutaj mam siedem miliardów rapu, ale licząc kosmika, to pewnie będę miał kilkanaście miliardów, to bo wiecie, na przykład taki Nightmare kosztuje ponad trzy miliardy, a nie niecały miliard i tak dalej. No jest grubo, jest grubo, no te huge wam rozdaję, staram się wam pomagać. Jajek też się teraz nie opłaca otwierać, to bo no nie oszukujmy się, no kto wydropi teraz huge'a, no kto teraz wydropi huge'a, no nikt. Ojejku, jakie lagi, zobaczcie, ile itemów, patrzcie na mój dół, ile tu itemów mi się zrespiło w tą dosłownie chwilkę. No jest to mega O P sposób, w ogóle Pet Simulator jest tak źle zoptymalizowany, aktualnie też jest tak pay to win, że to się w głowie nie mieści. Ja mam teraz bardzo mocny komputer, no nie będę ukrywał, mam bardzo mocny komputer, a i tak mi Pet Simulator laguje, gdzie najnowsze gry mi nie lagują, więc wiecie, o co chodzi, nie? To też jest minus. W ogóle co ja teraz będę robił w Pet Simulatorze? No pewnie jak mi się nie będzie chciało w nic grać, to pewnie będę go zostawiał A F K, no nic tutaj nie będę robił. A jak będzie mi się chciało grać, to będę grał w Pet Catchers, a nie w Pet Simulatora, ze względu na to, że tutaj po prostu czekamy na update. No czekamy na update, czekamy, o, kolejne tysiąc itemków. Ja nawet nie mam już co robić z tymi itemami, no zaraz je idę po prostu sprzedawać ludziom do mastery, ponieważ wiem, że ludzie mają z tym problem, a te masterki są naprawdę mega, ale to mega silne. No dwadzieścia pięć procent siły z enchantów to jest to ogromna ilość. A dlaczego Pet Simulator jest teraz pay to win? No zobaczcie, to taki chest z Mimic kosztuje trzysta milionów gemów, on jest tak mega silny, tak mega O P. Tak samo sloty na enchanty są mega O P, no wszystko, no wszystko, co się da kupić za Robuxy, jest mega silne. No ja rangę wbijam niecałą godzinę aktualnie, no to o czym my tu mówimy. A ten Ultimate też działa nie najgorzej na tym trzecim poziomie, wysadzam dziesięć takich boksów T N T. A i tutaj taka moja porada do was, jeżeli macie jakiekolwiek itemy, właśnie, no nie wiem, takie pomarańcze, banany, czy nie wiem, takie na przykład kaczuszki, no piniata nie jest tutaj dobrym przykładem, ale no nie wiem, lucky bloki, et cetera, et cetera, po prostu to sprzedawajcie, czy różnego rodzaju klucze, bo to wszystko będzie taniało. Wszystko z dnia na dzień tanieje. Daycare sloty już stoją po niecałe sto tysięcy. Wszystko to będzie taniało. Dlaczego? Ze względu na to, że tacy gracze jak ja po prostu psują rozgrywkę i wiecie, wchodzą, całe dnie farmią. Serio, gracze nie robią nic innego za granicą, jak po prostu farmią, farmią i jeszcze raz farmią. Tak jak ja właśnie na ostatniej mapie, no i z tego mają bardzo dużo ilości gemów Przez to wszystkie rzeczy będą taniały, bo gemów będzie więcej. I mają jeszcze bardzo dużo itemów, a itemy będą się ścigali, kto sprzeda taniej, no i po prostu rap będzie spadał. Jeżeli chodzi o te dwa miliony gemów, jest to bardzo ciężko zrobić ze względu na to, że wasz znajomy musi być jakoś zweryfikowany przez Robloxa, więc dwa miliony gemów brzmi bardzo fajnie, ale serio, ciężko jest to bardzo zrobić, więc z multikonta wam się na sto procent nie uda. W sumie to jest dobry czas, żeby tego huge happy komputera rozdać. Żeby go wygrać, zostawcie suba z dzwonem, łapkę w górę pod tym odcinkiem, a w komentarzu napiszcie słowo shiny oraz wasz nickname z Robloxa. Ja jeszcze chcę zrobić jedną rzecz. Mianowicie mogę powywalać te mega drogie huge. O, ten kosztuje trzydzieści sześć milionów, czyli ten też będzie tyle kosztował. Czy mam jakieś droższe huge w teamie niż trzydzieści sześć milionów? O, trzydzieści siedem i pół orka. Taką orkę wyrzucę, zamienię ją na takiego zwykłego Happy Rocka, ponieważ chciałbym mieć te najdroższe huge po prostu do sprzedaży. Bo wiecie, to czy ja farmię takim huge'em, czy ja farmię takim huge'em, dla mnie to nie ma żadnego znaczenia totalnie. No a dzięki temu mam dużo droższe huge teraz do sprzedania i dzięki czemu kupię też dużo więcej komputerów shiny, bo to jest aktualnie chyba najtańszy he-, shiny pet. Tak swoją drogą, jeżeli też nie wiecie, no to pety Rainbow są słabsze od petów shiny, to też warto o tym zaznaczyć. Nawet achievementów się aktualnie nie opłaca robić. No ja teraz cisnę z tym achievementem tak, żebym zniszczył pięć tysięcy dużych chestów. Jest ten chest breaker, ale to jest słaby enchant, którego ludzie bardzo mocno sprzedają. No i cisnę też z tym, no ale to my tutaj mówimy, jeżeli Corgi Buff kosztuje siedemset tysięcy gemów, no to to jest nic. Więc to też się nie opłaca tego robić. Albo się czegoś nie opłaca robić, albo już coś zrobiłem w tym Pet Simulatorze. Nawet kupiłem już wszystkiego rodzaju Game Passy. Nawet to zrobiłem. O, wiem, co jeszcze mogę zrobić, co pewnie zrobię jakoś dzisiaj. Nie mam wszystkich buff slot voucherów, dlatego to sobie też dzisiaj pokupuję i będę sprzedawał. Napiszcie mi w komentarzu, czy wy jeszcze gracie w Pet Simulatora, czy nie, bo coraz mniej osób już w niego gra.